Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem porozmawiamy sobie, jak to głównie Niemcy skorzystają na tak zwanej rozpierdusze na Ukrainie. Chodzi o... Plan jest niezwykle prosty, opiera się o starych założeniach, o realizację tak zwanej Mitteleuropy, czyli Środkowej Europy, grupy krajów czy kraików, podmiotów geopolitycznych, które są zupełnie zależne od Niemiec, niekoniecznie administrowane ściśle przez nich, ale przez ich kacusiów, niedorozwinięte gospodarczo, ale dostarczające surowców potrzebnych wielkim Niemcom i taniej siły roboczej, co dzisiaj jest szczególnie ważne, bo z tego regionu pochodzi w większości biała i niemuzułmańska siła robocza, czyli niezbyt problemowa, jak widać. I obecnie z tym rządem, co mamy, wszystko się posuwa do przodu. Nasze spółki, tutaj podam przykład, tak samo się dzieje w innych dziedzinach oczywiście gospodarczych, ale podam przykład P K P Cargo. Spółka jest doprowadzona do upadłości, potem wykupuje się ją za grosze przez jakieś firmy krzaki, które są tak naprawdę niemieckie, potem przejmuje to kapitał niemiecki i on sobie już zupełnie organizuje wszystko pod siebie i Polska będzie służyła do tego, żeby na przykład dostarczać ta, e, energię tańszą, nieopodatkowaną tymi zielonymi podatkami ekoszaleństwa na Ukrainę, a w zasadzie na to, co z Ukrainy zostanie, jak pokój z Rosją będzie wynegocjowany i wtedy tania produkcja przemysłu niemieckiego głównie będzie tam szaleć, nie ma tam żadnych praw pracowniczych, czyli na tym się też przyoszczędzi. I w ten sposób my też się będziemy dokładać do wielkich Niemiec <laughs> na naszą zgubę. I dlaczego Niemcom na tym tak bardzo zależy? Bo jak się okazuje, większość ich przedsiębiorców, co jest normalne, nie chce płacić na pseudo-eko-zielone szaleństwo i chciałoby z tych Niemiec wyjechać, więc taką specjalną strefę ekonomiczną, już to widać, planuje się na tym, co zostanie z Ukrainy, żeby mogły sobie te tam firmy hasać, hulać bez ograniczeń, hulaj dusza piekła nie ma, rób kasę, no i odpowiednio tam część swoich zysków oddać do wielkich Niemiec, które będą oczywiście wspaniale, ekologiczne, elektryczne i tak dalej, ale bogacić się będą na zewnątrz kosztem właśnie Polski i tej resztki Ukrainy, czyli z, jak nie przeciwstawimy się albo coś się nie rypnie, miejmy nadzieję, że się rypnie, to koncept niemieckiej Mitteleuropy upragniony od ponad stu lat się ziści i tutaj będzie tylko wykorzystywanie, bieda i pożoga, a wielkie Niemcy zielone, ekologiczne, socjalistyczne będą sobie rosły. Na tym to polega. Dlatego Szkoda, żeśmy tak się w, wtrącili w tą zawieruchę na Ukrainie w sposób taki, że ci, którzy zawsze szkodzili i wkładali szprychy wszystkim graczom poza Rosją po kolei w tym konflikcie, teraz chcą na tym i najprawdopodobniej skorzystają najwięcej. Gdyż oligarchowie ukraińscy, jak to zawsze oligarchowie tego typu, są bardzo przekupni i zawsze czuli do Niemców miętę przez rumianek z różnych powodów, też i pieniężnych. Dlatego bardzo łatwo zawrzeć im współpracę, naszym oczywiście kosztem, przy naszych niestety obecnych rządach. Ta, tak to niestety wszystko się zapowiada i kroi, więc nie jestem też z tego zadowolony, patrząc do czego to idzie. Będziemy po prostu wykorzystywanymi do końca Polskę i Ukrainę przybudówkami do gospodarki niemieckiej, a jeszcze będziemy wspierać to, co z Ukrainy zostanie, żeby uwolnieni od szaleństwa Zielonego Wału, uwolnieni od jakichkolwiek praw pracowniczych, mogli tam ludzi jeszcze bardziej wykorzystywać i coraz więcej zarabiać na chwałę wielkich zielono-socjalistycznych Niemiec. Miejmy nadzieję, że ten, pro, że ten plan też im się rypnie. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.